Farmer z Roswell, William Brazel, odkrył na swoim polu jakieś dziwne szczątki. To były jakieś nietypowo wyglądające listewki z jakąś folią taką połyskującą, z jakimś dziwnym rodzajem gumy. No i ponieważ to były czasy, kiedy no, nie było internetu, media nie były tak rozpowszechnione, a sam William Brazel no, nie słuchał radia, nie oglądał telewizji, w związku z czym on jakby przeszedł do porządku dziennego nad tym znaleziskiem, nikomu o tym nie powiedział, natomiast do czasu, aż pojechał w odwiedziny do swojej rodziny i ta rodzina dla odmiany oglądała telewizję, słuchała radia.
Do czasu.
No i okazało się, że być może to, co znalazł Brazel u siebie na polu, to są właśnie szczątki jakiegoś statku kosmicznego.